Oj, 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 dobra, rzadki żyrandol, sto pięćdziesiąt osiem. To już jest plus. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny dzień w Storage Hunter Simulator, czyli będziemy kolejny dzień jako łowcy okazji grali. Ej, a tu dlaczego jest taki napis w sumie? Czy to jest gra jakiegoś studia azjatyckiego, czyżby? Nie mam bladego pojęcia. Wiem za to, że ominął was jeden, jeden dzień, jeżeli chodzi o grę. Tak jak wspomniałem, yy, zrobiłem to, wziąłem pożyczkę i kupiłem narzędzie identyfikacyjne, tak? To tak się chyba nazywało. Tak, mam już weryfikacyjne narzędzie tak naprawdę. Na ten poziom pierwszy za dwa tysiące wydałem. Wziąłem tysiąc pożyczki z rozbiciem chyba na dziesięć rat. Nie mam pojęcia, jak się te raty będzie spłacać. Aczkolwiek wiem tylko tyle, że musimy odebrać jedną rzecz, którą nam szwagier otworzył tutaj. A jeżeli wam, drodzy widzowie, spodoba się ten odcinek, zostawcie proszę łapę, suba, komentarz. Dla zasięgu zawsze mile widziany. Okej, on mi to za moment otworzy dopiero. Patrzcie, dziad jeden wredny stoi w środku. Wie o tym, że ja czekam na ważną skrzynkę, żeby odebrać i, i tak, kurczę, nie, nie otworzy. Nie, niepocieszające. Tutaj widzimy zresztą pod tabem, chyba w dzienniku mamy w wiadomościach, że Blueberry ślusarz. Powiem wam, posprzedawałem trochę tych też rzeczy, więc wyszedłem trochę na plus. Pożyczki. Nadpłać. Aha, ja mogę nadpłacać. No dobra, to w sumie... Czekajcie, ja mogę nadpłacić. O, pyk. Chcę dokonać nadpłaty. No i prawidłowo, możemy nadpłacać, to super. Dzień dobry, witam. W trakcie skrzyneczka była, dobra. I co tam w tej skrzyneczce? Skrzynki mogę sprzedawać za dwadzieścia siedem, więc spoko. I teraz tak. W środku mamy rondel za piętnastaka i to tyle. <laughs> To, to jest ta skrzynka, która się mało opłacała akurat, nie? Tu się nie opłacało jej otwierać, na to wychodzi. Aczkolwiek ostatnio miałem kilka takich skrzynek, w których były, wiecie, przedmioty dosłownie po sto osiemdziesiąt na przykład dolarów, więc, więc nie jest tak źle. Tutaj sprzedamy jeszcze to. To już grosze, grosze dosłownie. No ale mamy taki luźny tysiąc, tysiąc dolarów i to jest plus. I teraz tak, aukcje, zapisz się. Oj, tak, tak, aukcja za sto pięćdziesiąt coś, to jest cztery stówy pewnie wydamy na ten garaż i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Dobra. Podjeżdżamy, no teraz musimy farmić. Aczkolwiek mam wrażenie, że te y, pożyczki się faktycznie przy, przydają w tej grze. Czekajcie, pożyczki, kwota raty sto czterdzieści osiem, pozostałe raty cztery. Okej, całkiem niezłe są te raty, moglibyśmy o nich pewnie zapomnieć nawet. Dobra, to tak, sprawdźmy sobie to. Rowerek pięćdziesiąt, to trzydzieści albo śmieć. <laughs> E, to może dużo kosztować, ten duży mebel jakiś. Kule mamy, tam jest jakaś maszyna z tyłu jeszcze, nie? Dobra, no ze trzy stówy na pewno będzie z tego garażu. No nie ma opcji, żeby nie było ze trzech stów, nie?
Yeah!
No, już. Jaha. Mhm.
Okay.
Ile już? Cztery stówy za ten garaż? No dobra, zapłacę. Na razie nie było ani jednego ga- garażu, powiem wam, w którym by mi się nie opłaciło go kupić po takiej cenie, jaką, jaką zdobyłem. Były tylko garaże, w których po prostu mało zarobiłem. Dobra, jak tu nie będzie jakiegoś rzadkiego przedmiotu, no to... Jak my mamy na tym zarobić? Ej, dobra, ja to kupię, ale tylko dla, dla beki. Tylko dla beki to kupię już. Tylko na pod... dla odcinka. Bez odcinka bym tego nie kupił. Pół tysiąca wydane. Ja, jak połowę ja dostanę, trzy stówy jak dostanę zwrotu, to będzie dobrze. Mówię wam, że tu będzie słabo. Mega słabo. Podgrzewacz do żywności czterdzieści dwa. Niesamowita cena. Dobra, jakoś dobra ławki siedemdziesiąt osiem. To zlew przemysłowy stówę tylko kosztuje. Myślałem, że to coś lepszego jest, a to tylko zlew przemysłowy. Okej, co my mamy? Grzejnik, grzejnik czternastaka, dwadzieścia, okej. Ceramiczny żółw, zepsuty, nie zepsuty, osiem. Rowerek treningowy, czterdzieści osiem, sześćdziesiąt siedem. Fajnie jakbym wyszedł tylko stówę <laughs> do tyłu, byłoby dobrze. trzydzieści. No ja nie wiem, jak ja mam z tego zejść stówę tylko do, do tyłu być. Eee, co to jest? Automat z kolą sto piętnaście. Okej. To będę... O, unikalny! Złota bransoletka! Dlatego to takie drogie było, ale patrzcie. I skąd ci ludzie mogli wiedzieć, że to, to będzie, że tam jest taka bransoletka i dlaczego tyle płacili za to? No dobra, jest pięćset dwadzieścia trzy, ale ja już wiem, że ta bransoletka to będzie pewnie ze dwie stówy warta. Więc zakładam, że będziemy ze stówę ponad do przodu z tego, z, z tej nieruchomości.
I teraz tak. Jak to poustawiać? To jest zawsze wielki problem, nie? Ten zlew jest kurczę ogromny. Automat e, z kolką też jest sporych, wie, sporej wielkości. To jakby się udało gdzieś tu jeszcze dać, to też byłoby dobrze. Dobra, taki stary automat na kole, nie? Z tego co widzę, taki mocno stary. Dobra, mam wrażenie, że tym razem możemy mieć faktyczny problem, żeby to, to zmieścić. Te wszystkie rzeczy. To jest jeszcze jakiś koszyk przecież. Dobra, weź mnie ten koszyk odwróć, tak. Dobra, to jest jeszcze. Dobra, powiedzmy, że to na dach pójdzie. Co teraz? To ustawić jakoś tak, żeby nie spadło. I ławka jakoś tak, żeby nie spadła. <laughs> Ja pierdzielę, no patrzcie, o co chodzi, o, o co chodzi. No dobra, byle nie spadło, byle nie spadło. Spadło! Najgorzej. To się nie trzymało tak, jak powinno. Tutaj jest coś takiego, wiecie, yy, że jakby nie działają, yy, nie działa do końca grawitacja i w ogóle wszystko. Wszystkie siły ziemskie nie działają na te przedmioty w trakcie jazdy, ale właśnie one się muszą jakby trochę przykleić do tego pojazdu. Co zresztą widzieliście chociażby po tym, jak ławka tutaj leżała. No właśnie, i to może być teraz problem. Chociaż o, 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 tylko właśnie, żeby ten pierwszy przedmiot nie zlatywał. To będzie gituwa. No kolejnym naszym krokiem, jak będziemy mieli mnóstwo już pieniędzy, będzie na pewno zakup, e, będzie zakup Lombardu, nie? No ale dwa i pół koła to znowu to jest sporo. Spłacimy jeden kredyt i pójdziemy w drugi chyba. Na to, na to wychodzi, tak myślę. Dobra, siemano. O, tu jest jeszcze drugi przedmiot jakiś tam był, którego nie widziałem. Tam jeszcze naszyjnik jest. Czekajcie, naszyjnik możemy sobie na pewno sprawdzić. O, naszyjnik to jest jakieś dwadzieścia cztery warty. Ale to widzicie, już się wartość podnosi, ale mamy pierwszy unikalny przedmiot. I to jest naprawdę coś warte, warte gry tutaj. E, teraz tak, sprawdźmy, czy mamy aukcję. Do piątej P M aukcja trwa. E, tam What's in the Box do czwartej za pięćdziesiątkę. To nie, to z-, od razu zaliczmy tę aukcję, a później pojedziemy sobie tam. Bo tam jeszcze będziemy, wiecie, w mieście mamy What's in the Box i to są aukcje, bo są chyba dwie. Jedna jest właśnie na, na wysypisku śmieci, a druga jest tutaj zaraz na wjeździe do miasta.
I będziemy sobie mogli je odhaczyć. Dobra. To na razie nawet mimo tego, że dwóch stów jeszcze nie zarobiliśmy, to i tak nie jest źle. Uuu, jakaś figurka. Tutaj coś ukrytego w środku. To może być dużo warte, to może być dużo warte. Okej, to jest tańsza licytacja, więc mam nadzieję, że pięciu stów nie zapłacę, nie?
ここだ。
Kokoda! Hyun!
はい。
Hi.
こっちだ。
Okej, Helmut. Ty, ale nie przebijajcie się aż tak, bez przesady. Nie chcemy miliona złotych wydać, nie?
ここだ。
No ile się przebijacie?
はい。
Przestańcie. Ja pierdzielę, no. Nie chcę przebijać trzech stów za ten garaż. Below. Dobra, trzy stówy, trzy stówy, około trzech stów. Je, jest okej chyba, zobaczymy zresztą. Naciśnij spację. Dobra, odblokowaliśmy to sobie. I teraz tak, stół, jakość dobra siedemdziesiąt sześć. To może być więcej warte, dokładnie czterdzieści dwa. Rzeźba dłoni jest rzadkim przedmiotem. Okej, i sto dwa kosztuje. To ja już jestem prawie na, na zero. E, skrzynkę trzeba będzie otworzyć. Piesek mało, o dziwo. Ja myślałem, że ten piesek to właśnie dużo będzie kosztował. Szachownica dwadzieścia jeden. Tutaj ławeczka czterdzieści pięć i książka dwadzieścia. No dobra, z tego jesteśmy sześćdziesiąt do przodu. Bez otwierania, bez niczego jesteśmy sześćdziesiąt do przodu. No to spoko, spoko. A jeszcze ja otworzę tę skrzynkę, nie? Wiecie, ja, ja ją otworzę, oddam ją, żeby była otwarta. Tu jeszcze, o. sześćdziesiąt, już, już siedemdziesiąt do przodu. Okej, inwestycja jakoś nam się tu spłaca i spina w tym momencie. O Jezu, jak mi się odbija troszeczkę. A tak jest, jak się przed chwilą obiad jadło. Też przed chwilą jak przed chwilą, trochę minęło już. Ale organizm to czuje wszystko. Dobra, to tak, na pewno y, otwieramy o ta figurka, figurka dłoni za stówę. Powinno być takie urządzenie, z którego skanujemy dane miejsce i się dzięki temu dowiadujemy, ile, ile to kosztuje już wcześniej. Też byłoby fajne, tylko wiadomo, no, żeby to było gdzieś na bardziej końcu gry, gdzie już fajnie będzie szybciej zarabiać i wydawać na jakieś pierdoły. Dobra, ta, ta rąsia jest tak w takim miejscu, że może wypaść, a ja nie chcę, żeby wypadła. Dobra.
Dobra, panie Ferdku, jedziemy. Jedziemy z tym. To już nie powinno spaść. Zastanawiałem się też, czy wycinać wam na przykład momenty takie dojazdowe wszystkie, czy je zostawiać raczej. Bo, bo tak naprawdę wiecie, no to są takie momenty, w których już faktycznie musimy przejechać tutaj, znowu do Lombardu i jakby zostawić tylko mięso wtedy. Dobra, to tak, to sprzedaję, to sprzedaję, to sprzedaję, to sprzedaję, to sprzedam, to sprzedam, to sprzedam, to. Tylko to jest skrzynia powszechna. Ja ją sprzedam za czternaście, powiem wam. Sprzedam tę skrzynię. Nie będę jej otwierał. Zawsze coś. Jakieś osiemdziesiąt do przodu jestem z tego. No, wydaje mi się, że drogo, drogo. Dużo zapłaciłem za, za ten garaż. Takie osiemdziesiąt do przodu to jest trochę mało jednak jak na zarobek. Z drugiej strony osiemdziesiąt tu. Z tamtego jeszcze nie jestem na plus za bardzo, ale za to mam przedmiot, który może być dużo wart. I mogę jeszcze, wiecie, i mogę jeszcze garaż kupić w tej okolicy. No wiadomo, im droższy garaż, tym jest większa szansa, że pewnie też coś znajdziemy e, drogiego, bo takie najdroższe przedmioty w tym momencie to są te wszystkie dzieła sztuki rzadkie, które ostatnio sprawdziłem i posprzedawałem za stówkę z hakiem. To są faktycznie takie najlepsze rzeczy. Chociaż nie, za dwie stówy y, jeszcze ta lampa jakaś była, nie? Wydaje mi się, że ona jeszcze była taka droga. I dobra, tutaj gdzieś jest centrum dzieła sztuki. On jest przy Lombardzie, to, to te dzieła sztuki. Ja, ja już to wiem, bo ja już tu jeździłem do Lombardu. Moi drodzy, jak widzicie, West Black Elk. Trzeci poziom już tu mamy. To znaczy, że powoli się zaczynamy przyzwyczajać do, do tego miejsca. Dzień dobry, witam.
Greetings.
Mam tutaj tę złotą bransoletę do weryfikacji. Uuu, dużo za nią zapłaciłem, ty. Dużo za weryfikację, ale może dzięki temu też dużo z niej zarobię. Dobra, i Village, Pe- Village People? Za dwieście? Do siódmej. Czy ja zdążę? Dobra, biorę What's in the Box, które jest tu w okolicy. A później lecę do Village People, to może uda nam się jeszcze najdroższy garaż kupić, gdzie cena wyjściowa to jest dwieście ponad. Tylko największym minusem e, tego jest e, to, że Że później nie mogę tego sprzedać, bo ciężko się wyrobić w czasie po prostu. Dzień dobry, przyjechałem na aukcję. Dzień dobry, taka szybka aukcja, nie? Za pięćdziesiąt. No, tutaj dużo rzeczy. To będzie warte ze czterdzieści, mimo że to są śmieci. To może ten drugi też. Z osiemdziesiąt, to z szesnaście, to z dwadzieścia, cztery. No dobra, to tylko dwóch stów pewnie za to dostanę, nie? Za ten garaż. Zobaczymy, ile ludzie postawią. Okej, przepraszam, zaltabowało mi grę. Dobra, sto szesnaście już nikt nie chce płacić, o... Zapeszyłem. Czy chłop szczeknął właśnie? Dobra, sto czterdzieści sześć nie przebijajcie, proszę. Bo ten, ten garaż jest mało wart, koło dwóch stów. Dobra, udało mi się. sto czterdzieści sześć. I szybciutko, szybciutko. sześć dolarów, sześćdziesiąt jeden dolarów. Już jestem na, na plus. No patrzcie, i z tego, i z tego ja zarobię dużo więcej już. Czekajcie, to weryfikować osiemnaście. Patelenka czternaście. Okej, to wiemy ile jest warte. siedemdziesiąt to jest warte sześćdziesiąt jeden. Krzesełko jest warte czternaście, albo może będzie dziewiętnaście, dokładnie tak. W skrzynce nie wiadomo co jest i mankiet do ciśnieniomierza dwanaście dolarów. No i to jest wszystko. Ale tutaj ponad dwa, dwukrotność zarobię, nie? Za, za to miejsce, więc super. Więc jak najbardziej jestem zadowolony z ceny, jaką tutaj udało się nam uzyskać. Dobra, tę piłkę, pierwszy raz tę piłkę chyba spakowałem normalnie. Ale potrzebuję, żeby ona była tu z lewej strony raczej. Dobra. I teraz potrzebuję to dać tu. Albo tak krzesło jakoś lepiej. Hmm. Średnio, a nie lepiej. Że tak powiem. Dobra, patelnię tutaj na dół wciśnijmy. Ja bym chciał to, wiecie, szybko wcisnąć, sprzedać i... i wyjechać stąd. Do, o Jezusku, no to będzie ciężkie do zapakowania. Szczególnie, że się i... Czekajcie, dobra, okej. Te dwie rzeczy się w sobie zablokowały, dzięki czemu będą się trzymać na moim samochodzie. Przynajmniej yy, chciałbym, żeby tak było. Jest szansa, że jeszcze zdążymy na aukcję, powiem wam. Jest taka szansa. Ona nie jest jakaś wielka, ta szansa, ale jest.
I że jeszcze sprzedamy w Lombardzie w, u nas w Village People oczywiście przy okazji te rzeczy, bo to, to też trzeba zaznaczyć. Co prawda nie uzyskamy dzisiaj tej bransolety złotej, bo ona nie dość, że długo będzie sprawdzana, to my już wyjeżdżamy z miasta, ale na kolejny dzień trzeba będzie rozpocząć właśnie pewnie wyjazdem do miasta. Może w kolejnym dniu będziemy w mieście zarabiać. Zobaczymy, nie? Jak to wyjdzie. Na pewno w tym momencie mamy jeszcze pięćset metrów do Lombardu. Jest piąta trzydzieści jeden. Chyba do siódmej jest ta aukcja. Gorzej jak do szóstej, a nie do siódmej. Dobra, do siódmej dwieście pięćdziesiąt. A do dziewiątej jest Lombard czynny, więc mamy bardzo mało czasu, żeby się z tym wszystkim uwinąć. Dobra, szybki wypad do Lombardu. Posprzedaję te rzeczy, żeby mieć miejsce po prostu. Mam nadzieję, że niczego po drodze nie zgubiłem. Siemano. Cześć, cześć. Dobra, no i wyszedłem na plus. Tych takich podstawowych skrzynek ja na ten moment nie otwieram. Chyba można było kupić zestaw złodziejaszka, tak mi się wydaje. Więc też trzeba będzie zainwestować, kupić ten zestaw złodziejaszka, żebym w ogóle już nie musiał a, jeździć i był samowystarczalny, jeżeli o to chodzi. Wszystkiego. Ja muszę tak, szybko do Lombardu pojechać i sprzedać te większe rzeczy, a później mniejsze, nie wiem, schowam do garażu. Już jest trzysta, ja pierdzielę, to może... Ej, może mnie nie stać być nawet, powiem wam. Mam wrażenie, że tutaj cena może naprawdę skoczyć. Już jest siedemset. Ej, faktycznie. Mogę... Może to być za droga licytacja dla mnie. Dobra, ostatnia cena, proszę. Mnie nie stać za bardzo już, żeby więcej tutaj dawać. osiemset pięćdziesiąt za garaż. No nie wierzę w to, ile ja zapłaciłem. Oj, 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 oj. Dobra, rzadki żyrandol, sto pięćdziesiąt osiem. To już jest plus. Unikalny posąg. Dobra, dobra, dobra. Rzadkie stare wino. Gliniany garniec. No on akuratnie to tam słaby. To mamy boiler za dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra. Yy, szybka piłka, powiem wam. Zgarnąć te większe rzeczy yy, do, do pojazdu. Samochodu wrzucić te mniejsze rzeczy, które się jeszcze zmieszczą. Jeżeli chcę, żeby one przetrwały do jutrzejszego dnia, no to ja je muszę dosłownie zaraz zebrać. Mam nadzieję, że ja, że jakby one w garażu będą dalej. Aha, no oczywiście nie zaliczyło mi samochodu, bo mi ucieka ten samochód.
Dobra, teraz może? Dobra, dobra, dobra. Część kaski odzyskana. No tutaj sporo. Wydaliśmy sporo, ale same te unikalne rzeczy mi dużo kasy przyniosą. Zgaduję, że ja będę z, po tym odcinku tak naprawdę z sześć stów do przodu. Dobra, może teraz nie będzie szafka spadać. Ja mam nadzieję, że wszystkie drogie rzeczy udało nam się zatrzymać, bez kitu. Moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle, tak mi się zdaje. I tak go trzeba będzie pociąć, żeby był trochę krótszy. Także mam nadzieję, że w kolejnym uda mi się wam pokazać, że faktycznie to wszystko sprzedałem i że to wszystko było tego warte przede wszystkim. Trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć, siemanko.